W tychże pięknych okolicznościach przyrody, natury chciałem wam tylko powiedzieć szybką rzecz, szybką piłkę. Bez dzisiaj jakichś przebitek, bez cudów, wianków, ale chciałem się podzielić tą myślą i taki mam zamiar. Swoją drogą, yy, przed chwilą mój Canon pięć D Mark cztery wylądował w wodzie razem z obiektywem, którym to teraz nagrywam, więc inwestujcie w aparaty, które są uszczelnione, bo nic się mu nie stało. Niech żyje mój statyw, cudowny Vanguard. Często jakby naszym problemem jest to, że nie jesteśmy jeszcze w czymś dobrzy, że ktoś jest od nas lepszy, co oczywiste, że ktoś lepszy będzie i że ktoś po prostu do czegoś doszedł, nam się nie udało, nam, my nie, my jesteśmy źli, my słabo. Słowo klucz to jeszcze, a słowo klucz do tego, żeby być nie jeszcze, a w końcu już, jest to, żeby coś dalej robić. I no ja już jestem na którymś z kolei plenerze i to którymś z rzędu, z którym znowu nie przyniosłem żadnych zdjęć, które są spektakularne. Stałem na kolejny wschód słońca, czyli piąta rano, przyjechałem, powłóczyłem się, mój aparat wylądował w wodzie. Pogubiłem po drodze kilka rzeczy, czapkę, deadcata na mikrofon i wszystkie znalazłem <laughs> wprawdzie, więc i tak miałem dzisiaj niezłe szczęście. Ale wiem, że nie mam tam nic na kadrach, nic na kartach, co będzie mogło na przykład wylądować na mojej ścianie. I mógłbym powiedzieć, no cóż, nie jestem tak dobry jak pejzażyści, których obserwuję na Instagramie, więc dam sobie spokój, bo po co? Ale myślę, że ci pejzażyści na Instagramie, których obserwuję, znacznie, znacznie na, większ-, na większej ilości plenerów niż ja byli, nic z nich ciekawego nie przynieśli, warunki ich rozczarowały albo nie podołali, albo też sobie porozbijali obiektywy czy coś takiego, więc, więc jeszcze nie jesteśmy dobrzy w czymś, ale klucz do tego, żeby nie być jeszcze dobrym, a już być dobrym, choć zawsze będziemy mieć pewnie niedosyt, jest taki, żeby po prostu dalej to robić. Yy, więc jest to chyba film o tym, żeby się nie zniechęcać, tak mi się wydaje, jak tak sobie o tym mówię. Więc yy, nawet jak wam nie wychodzi, ja dzisiaj w ogóle miałem nagrać wam film zupełnie o czymś innym, miałem zrobić przebitki, zacząłem już robić te przebitki, ale to jak mój aparat wylądował w, w wodzie, jakoś mnie zniechęciło. I czasem tak mam, że nie umiem się podzielić na zdjęcia i na film, a jak się jestem przejęty bardziej zdjęciami, to po prostu em, To nie umiem nagrywać i robić zdjęć jednocześnie. W każdym razie pomyślałem, dobra, wsiądę sobie przy tej pięknej rzece, która tu płynie i powiem wam o tym, że nie poddawajcie się i każdemu nie wychodzi. Ja już takich filmów nawet robiłem, że mi nie wychodzi wiele razy, ale jeszcze nie jesteście w czymś dobrzy, ale będziecie, jeżeli będziecie to po prostu dalej robić. Sukcesywnie, systematycznie i z rozwagą. Mm, miałem zamiar nie pociąć tego filmu, ale nie wiem, czy za bardzo nie był kotem. Jadę do domu, do zobaczenia na kolejnym plenerze. Z tym razem już wam coś na pewno z niego pokażę. Adios, muchachos.